Jak potwierdzić przekazanie kompletu dokumentów do księgowania?
Z perspektywy pracy biura rachunkowego i księgowego obsługującego ileś firm, bardzo ważna jest informacja, czy mamy już komplet dokumentów i możemy rozpocząć proces księgowy. Taxxo ułatwia komunikację z klientami w tym zakresie. Jeśli chcemy uzyskać potwierdzenie kompletu dokumentów, przechodzimy do modułu Księgowanie dokumentów, wybieramy klienta, którego chcemy o to zapytać i tutaj na górze mamy e, taką możliwość poproś o komplet dokumentów. W momencie, kiedy otworzę, pojawi mi się okienko. Proszę o potwierdzenie przekazania kompletu dokumentów do księgowania firmy za miesiąc. Oczywiście możemy tu wskazać konkretny okres, system sam podpowiada zeszły miesiąc, jeśli to jest jeszcze w terminie podatkowym, lub bieżący miesiąc, jeśli to już jest po dwudziestym piątym. Możemy też wpisać klientowi dodatkowy komentarz, możemy zostawić to puste i zdecydować, do kogo pójdzie takie zapytanie. Domyślnie Taxxo proponuję do wszystkich właścicieli firmy, jeśli tych właścicieli jest kilka, jeden może być na urlopie, drugi może być dostępny, warto zrobić to w ten sposób. Tutaj na dole również mamy szybką możliwość podglądu wcześniej wysłanych takich potwierdzeń, tak, co się wydarzyło u tego klienta. Natomiast teraz zakładamy, że robimy to pierwszy raz, czyli wysyłamy klientowi taką prośbę. Klient w tym momencie otrzyma maila z zapytaniem, czy komplet dokumentów jest potwierdzony. Jeśli on po swojej stronie, ja teraz przejdę tak jakby na chwilkę do widoku, który ma klient, do jego modułu e-dokumenty. Jeśli on po swojej stronie w odpowiedni, logiczny sposób kliknie tutaj potwierdzam komplet dokumentów, to do biura wróci powiadomienie, że taki komplet jest potwierdzony. I wtedy to światełko tutaj nad listą dokumentów zapali nam się na zielono. To samo możemy zobaczyć i uzyskać z perspektywy wielu klientów biura w momencie, kiedy przejdziemy do modułu klienci na widok obsługa klientów. Tutaj w tym miejscu będziemy również mieli kolumnę nazwaną doc, czyli dokumenty, ze światełkiem, który z klientów potwierdził nam ten komplet lub potwierdził go z jakimś ostrzeżeniem, na przykład, że jeszcze czegoś brakuje, wtedy to światełko zapali się na żółto. Z tego też miejsca możemy wysłać zbiorcze potwierdzenie kompletu, to znaczy zapytać wielu klientów jednocześnie o to, czy można już rozpocząć proces księgowy i czy ten komplet dokumentów jest gotowy do księgowania. Klient otrzyma maila, również w tym mailu klika, potwierdza, mamy światełko zielone, możemy działać, mamy światełko żółte, też możemy działać, ale na przykład nie powinniśmy jeszcze wysyłać deklaracji vatowskich, bo brakuje jednej faktury, o której klient nas poinformował. Jest to bardzo wygodna funkcja ułatwiająca pracę z klientami i też jakby zamykanie pewnego etapu zbierania dokumentów, a przechodzenie do etapu ich księgowania.